Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pięknoroga szydłowatego. Już pokazywałem dwubrzegowego, teraz pokażę Wam szydłowatego. Zobaczcie, te pięknorogi wyrastają jak takie pojedyncze szpilki. Nie rozwarstwia się tak jak dwubrzegowy. Też na obumarłym drewnie. Tu w tym przypadku to jest tam była sosna, a tutaj też jest sosna. Też jest sosna akurat, ale w innym miejscu. W takim lasku modrzewiowym pojedyncza sosna leżąca. Też zobaczcie, żółty kolor, podobny do tamtego. I takie pojedyncze, zobaczcie, owocniki, jak wyglądają. Krótko nagrywam, bo baterii mi zostało bardzo mało. Akurat straciłem na rozmowę. No to muszę krótki film nagrać. Pozdrawiam.